To, tak jak Tomek opowiadał tydzień temu, to na początku naszej tej formacji w tym roku chcemy się zająć kerygmatem i zajmując się kerygmatem, chcemy go, chcemy na niego spojrzeć nie tylko w perspektywie głoszenia do nas, do ludzi, którzy będą go słuchali, a wiemy o tym, że kerygmat nam jest potrzebny jak najbardziej i zawsze, i wszędzie, i w ogóle. Tak, chcemy spróbować zobaczyć ten kerygmat skierowany do nas jako do ludzi, którzy są zaproszeni nie tylko go przyjąć, ale również go głosić. Stąd będziemy się na najbliższych spotkaniach zarówno zatrzymywali przy tym Bożym Słowie, przy, przy prawdach stanowiących o kerygmacie, ale również jest to dla nas zaproszenie, abyśmy spróbowali zarówno przyjąć to słowo, jak i w najbliższym tygodniu przekazać je dalej. Przekazać tym, którzy podobnie jak my, tak i oni czekają na to słowo, czekają i są spragnieni. No, dzisiaj będzie to o Bożej miłości, ale przecież nie tylko, bo i są spragnieni zbawienia, są spragnieni wspólnoty, wierzymy, są wyczekiwanymi czy wyczekującymi także na to, co śpiewaliśmy, jako tego, który ma przyjść jako nowe słońce, nowe słońce z domu Dawida. To w ogóle tak naprawdę całą tą konferencję mógłbym zostawić na naszej modlitwie. Powiedzieć Ani, żeby nagrywała od początku, bo tam wszystko padło to, co bym chciał powiedzieć. Nie musiałbym tutaj w ogóle strzępić języka. Skoro jesteśmy zaproszeni, aby przyjąć i przekazać dalej, no to jesteśmy zaproszeni do tego, aby przekazać dalej tak w kontekście Nowego Życia, kursu, który będzie w październiku między dziesiątym a dwunastym października w Żarach, tak aby tam ludzi zapraszać, którzy są i, i czekają na to zaproszenie, ale również niech to zaproszenie będzie taką naszą odpowiedzią na słowo, które Pan Bóg do nas kieruje, a kieruje je zawsze. Potrzebuję jeszcze sobie wziąć Pismo Święte, już do Was wracam. Okej, już je mam. Szykując się na tą konferencję, Ponieważ Słowo Boże jest zawsze na dzisiaj, no to wziąłem te fragmenty, które sobie są na dzisiaj dane przez Kościół. I tak list do Kolosan, święty Paweł, najpierw dzieli się tym, jeśli zmartwychwstaliście z Chrystusem, dążcie do tego, co u góry, tam, gdzie Chrystus siedzi po prawicy Ojca. O tym, co u góry myślcie, nie o tym, co na ziemi. Przecież wasze życie złożone jest w Bogu. Tak się zaczęło to spotkanie. Zaczęło się od słów dziękuję, po którym to słowie ksiądz Tomek stwierdził, że super jest dziękować za to, co jest fajne i co jest dobre, ale również jesteśmy zaproszeni, ażeby być z Panem Bogiem w tym, co jest dla nas trudne. Jesteśmy zaproszeni, by być z Bogiem wtedy, ponieważ wtedy też On jest z nami. I dobrym jest i cennym jest, ażeby w tej perspektywie Bożej miłości mieć za świętym Pawłem oczy zwrócone tam, do góry, do Niego. Do Boga, którego, który przecież trzyma w swoich objęciach nasze życie, który przecież w swojej miłości nie puszcza go i nie zostawia go samemu sobie. Przecież jest nieustannie, jest cały czas jako ten, który towarzyszy, jako ten, który prawdziwie chce dokonywać znaków i cudów, jako ten, który jak kerygmat, jak Boża miłość powie, kocha miłością pełną i bezwarunkową i taką, na którą się nie zasługuje. A Słowo Boże, to już Ewangelia dzisiejsza również, powie, jesteście szczęśliwi. Jesteście szczęśliwi, bo gdy zwrócicie swoje oczy ku górze, tam do nieba, to zobaczycie, tam jest wasze Królestwo Boże, tam jest wasz dom. Obietnice są jeszcze większe. Zostaniecie nasyceni. Śmiać się będziecie. Wielka jest wasza nagroda. I to są słowa, które Chrystus daje nam dzisiaj jako tą dobrą nowinę, nie dlatego, że w jakiś sposób na to zasługujemy, nie dlatego, że w jakiś sposób teraz staramy się i dzięki temu, że się staramy, to możemy mieć to Królestwo Boże tam u góry, czy być nasyceni, czy że będziemy się śmiali, czy że nasza nagroda tam będzie. Zupełnie nie. Jest tak dlatego, ponieważ nie, że my jesteśmy dobrymi, ale że On jest dobry, że On jest tym, który towarzyszy.
W ogóle to patrzenie w niebo to w tej Ewangelii jest bardzo wyraźnie zaznaczone. To jest dwudziesty drugi wiersz szóstego rozdziału Ewangelii Łukasza. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie gardzić wami będą, gdy was odsuną od siebie i znieważą, gdy z powodu Syna Człowieczego odrzucą wasze imię jako złe. Innymi słowy, błogosławieni jesteście wtedy, kiedy wszystko się wali, kiedy wszystko jest nie tak, jak być powinno. I dalej dwudziesty trzeci wiersz mówi: zacznijcie w takim dniu cieszyć się i skakać z radości. Przyjdzie słońce, przyjdzie słońce z nowego Betlejem. Przyjdzie do was nowa nadzieja. Zacznijcie w takim dniu cieszyć się i skakać z radości, bo oto w niebie wasza nagroda jest. To utkwione, utkwienie oczu w niebie, utkwienie oczu w tym, co jest tam od Pana Boga, jest też dla nas bardzo konkretnym zaproszeniem. To już nie jest dzisiejsza Ewangelia, w sensie dzisiejszy jej fragment, albo nie pamiętam, żeby ona była, bo w sumie rano odprawiałem, ale kawałek dalej tego samego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówi: mówię wam słuchającym, miłujcie swoich wrogów, dobrze czyńcie tym, którzy wami gardzą, błogosławcie tych, którzy wam złorzeczą, módlcie się za tych, którzy was krzywdzą. Zobacz, dopiero to utkwienie w niebie, utkwienie oczu w niebie pozwala nam oprzeć się na obietnicach Pana Boga. Dopiero często, szczególnie w tych trudnościach, w tych chwilach, które są słabe i wymagające i, i trudne i pod górkę, e, wtedy, kiedy tak się dzieje i wtedy, kiedy mamy oczy tam utkwione, to jesteśmy w stanie nie dać się wybić tym trudnościom z jakiegoś takiego swojego pionu, z jakiejś takiej swojej relacji z Panem Bogiem. Pozwala nam to, ażebyśmy byli coraz bardziej zakotwiczeni nie w swoich przekonaniach, ale w obietnicach Pana Boga najpierw, a to zaprasza nas do tego, abyśmy potem dzielili się tymi obietnicami. I jeżeli my jako ewangelizatorzy mamy szczególnie w tym tygodniu, ale i w ogóle w całym naszym życiu, głosić i dzielić się tym, co tutaj pada na spotkaniu, i dzielić się i głosić Boga kochającego nas, no to jasnym jest też, że mamy robić to na milion różnych sposobów. I nie każdy musi iść i głosić na ulicach, na winobraniu, które właśnie się rozgrywa i jest koncert, który za, za, za ścianą właściwie. Nie każdy musi walczyć face to face w relacji, ale ktoś może być zaproszony, aby napisać coś dobrego w takich czy innych mediach. A każdy, w ogóle każdy jest zaproszony i myślę sobie, że to też jest najbardziej trudne, najbardziej wymagające, ale i chyba przez to też najbardziej prawdziwe wejść w ewangelizację w zadaniach, które Jezus wykazuje, które są teraz wyświetlone. Miłujcie swoich wrogów. Dobrze czyńcie tym, którzy wami gardzą. Błogosławcie tych, którzy wam złorzeczą. Módlcie się za tych, którzy was krzywdzą. Stawajcie się miłosierni jak wasz Ojciec. Mm. Jestem świeżo w tej parafii w Zielonej Górze, ale to nie tylko doświadczenie z tej parafii, ale także dłuższe. Wtedy, kiedy do konfesjonału przychodzą ludzie nie tylko wyrzucić swoje grzechy, ale także podzielić się swoimi historiami, swoimi bolączkami, swoimi... otworzyć serce i wylać je przed Jezusem. I jasne, że to jest też i moja rola, i to miejsce, które jest dobre, i, i, i czas modlitwy, które dla nich jest. Natomiast to, do czego często, szczególnie tak ostatnio zapraszam i widzę taki i głód, i potrzebę, to właśnie mieć oczy utkwione w Bogu. To mieć serce, które jest najpierw w stanie uwierzyć, Pan Bóg mnie kocha, a dopiero potem zobaczyć siebie w tej perspektywie tego, co dzisiaj przeżywam. Aby tego, co pierwsze, nie zgubić i aby pozostało pierwsze, a nie drugie wobec takich czy innych doświadczeń. Aby w te doświadczenia potem wejść z tym doświadczeniem, no dobra, postanawiam mieć oczy utkwione w górze. Postanawiam najpierw widzieć Pana Boga, tego, który jest obok i jest tym, który kocha.
To chyba też Tomek w którymś spotkaniu jeszcze w tamtym roku zapraszał do tego, ażeby także wbrew jakimś doświadczeniom, wbrew temu, co przeżywam, wbrew jakiemuś takiemu nawet nie zgorzknieniu, ale z takim wbrew podciętym skrzydłom wstawać i podnosić ręce, bo, bo to jest wołanie do Pana Boga, bo to jest stawanie w prawdzie, stawanie w wierze. Jestem przed Tobą i wraz z Tobą chcę pokonywać każde moje kroki, każde moje schody, wszystko to, co jest zbyt trudne dzisiaj. To też dzisiaj bardzo słyszałem i w pieśniach, i w modlitwie, w tym Hosanna, które śpiewaliśmy. Bóg, który nie pozostawia obojętny, który nie pozostawia swoich dzieci samemu. Bóg, który przychodzi, bo nadchodzi Jego dzień, bo nadchodzi Jego chwała, bo ta Boża miłość jest realna i jest prawdziwa. I pewnie to dobrze jest w tym tygodniu przekazać dalej, nie tylko w tym tygodniu, ale i wszędzie, wszem i wobec. Bo tych głodów ludzkich jest co niemiara. A jest, jest i znamy dawcę tego, który może je zaspokajać. Amen. Dziękuję.
To jeszcze nie stopujcie, jeszcze jedną rzecz powiem. Nie stopujcie tego nagrywania. Niech to pójdzie też do tych, których na spotkaniu fizycznie nie ma. Słuchajcie, ostatnio prosiliśmy was o to, żebyście pomyśleli o tym, komu i w jaki sposób kerygmat przekazać. Nie tylko pomyśleli, ale też żebyście się modlili. Mam nadzieję, że coś z tej modlitwy wynika, że zaczynasz widzieć miejsca, w których rzeczywiście się jakoś tym możesz podzielić. W spotkaniu w grupach możecie też o tym pogadać, nie? Kogo wam Pan Bóg jakoś kładzie na serce. Słuchajcie, dajmy sobie na to dwa tygodnie, bo w przyszłym tygodniu będziemy mówić o grzechu, więc tam nikogo do grzeszności nie będziemy musieli przekonywać, ale przez te dwa tygodnie spróbuj rzeczywiście, jak jeszcze nie wiesz komu, to módl się dalej. Jak jeszcze nie wiesz w jaki sposób, to módl się dalej, ale nie módl się do, do końca tylko przez te dwa tygodnie, tylko rzeczywiście zrób jakiś mały krok w stronę, w stronę tego człowieka. Bardzo jakoś mnie ujął Piotr dzisiaj, kiedy, kiedy pokazał te różne sposoby pokazywania tej, tej, tej dobroci Pana Boga, tej Jego miłości. I w, w czasie, kiedy, kiedy o tym mówił, to tak sobie pomyślałem o takim bardzo, wydaje się, prostym, ale dla mojego pokolenia wręcz nieosiągalnym sposobie na zrobienie tego. Nie wiem, Jest parę ludzi starszych ode mnie. Mam takie wrażenie, że w tych starszych pokoleniach bardzo rzadko używało się takiego prostego sformułowania, że bardziej to znamy z telewizji niż z życia, pod tytułem kocham cię. A może to jest jakiś punkt wyjścia do tego, żeby komuś w najbliższym czasie, kogo jakoś wierzysz, że sercem rzeczywiście kochasz, żeby mu to powiedzieć i może po prostu zwyczajnie dodać, ale Pan Bóg jeszcze bardziej. Może to jest jakiś pomysł, może to jest jakiś punkt wyjścia, może to jest to coś, co mógłbyś zrobić. Piotr, jeszcze będziesz chciał coś dodać do nagrania, czy wyłączamy nagrywanie?
Nie, nic a nic. Dziękuję.
Dobra, to wyłączamy nagrywanie.